A więc siemaneczko, witam was w kolejnym odcinku FIFA 22 Ultimate Team. No co mam wam powiedzieć? FIFA wczoraj dała mi w kość, także dzisiaj zacznijmy sobie odcinek naprawdę przyjemnie. Zrobimy hybrydy ligowe, otworzymy jakieś paczki, a w międzyczasie zagramy jeden meczyk. Jeżeli taki kontencik paczkowy wam się podoba, to oczywiście skrobnijcie mi łapeczkę w górę, a także zostawcie subskrypcję, was to nic nie kosztuje, a mnie naprawdę będzie wspierać, także wielkie dzięki. A więc co, tak jak powiedziałem, przejdźmy do tych paczek. Mam paczki za jakieś tam SBC, które zrobiłem, no i paczkę 7583 za jakieś mistrzostwo strzałów. Także zobaczmy, może akurat coś będzie. Są ekrany, Hiszpania, napastnik, Morata! O proszę, on mi się przyda do SBC w hybrydach ligowych, także... O, jeszcze jakiś Dobra, git, naprawdę dobra pierwsza paczka. Kolejna paczka. A zobaczmy tą, to jest mało złota paczka piłkarzy, to było to SBC wczesny dostęp. Zobaczmy, może akurat. Hiszpania, LS, Ansu Fati, o proszę, całkiem spoko. No i zobaczmy, to są te paczki za SBC. Zobaczmy tą paczkę. 4 złotych, 4 srebrnych, 4 brązowych, 6 rzadkich. I są ekrany i czy coś będzie Niemcy LP? Aj, Gosens 83. Okej, fajny, całkiem spoczko, całkiem naprawdę okej. A w środku? A Czerbi jeszcze, o proszę. Ej, naprawdę okej paczki dzisiaj, naprawdę fajnie sypie. No i zobaczmy ostatnią paczkę i przechodzimy zaraz do mega paczki. Tu jest gwarancja 80+. Zawsze coś, zawsze coś, nie? Ale nie ma żadnego ekranu, nie ma nic ciekawego, jest tu bramkarz. Liwakowicz. Może być, może być, ja nie jestem zły, fajnie już tam posypało. O, mamy tego Ansu Fatiego w duplikacie. Dobra, i przedostatnie SBC ukończone, najdroższy chyba był tutaj Iniesta oraz ten Gil. Także przepalamy ten składzik, nie ma co. Mega paczka przed nami, jeszcze będą dwie naprawdę dobre paczki w tym odcinku. W mega paczce też jest gwarancja jakiegoś overalla. O, minimum 82, także... Kurde, no niech coś sypnie fajnego. Zobaczmy, mega paczka poleciała. Czy będzie coś ciekawego? Czy będzie walkout? I jest walkout! I jest to Kun Aguero, który nie jest drogi. Ale jest to Kun Aguero i <laughs> szkoda, że Messi nie gra w Barcy, bo już miałbym dobrą miniaturę. <laughs> Ja pierdzielę, mamy Sergio Kun Aguero. No piłkarz top, piłkarz top, tylko go trochę skrzywdzili. A w środku jeszcze mamy nic. Jeżeli chodzi o Division Rivals, to jestem w tym momencie w lidze ósmej na poziomie drugim. Już 7 na 7 mam, także nie wiem, co to oznacza, jakieś ulepszone nagrody. Fajnie, bo jakby się udało wbić ligę wyżej albo na tą wyższą rangę, czyli na tą pierwszą. Ale czy się uda? Zobaczmy. Składzik się nie zmienia, składzik jest ciągle ten sam. Widziałem, że trochę straciłem na Adamie i na Sissoko, ale zyskałem na Fodenie i Sterlingu, więc w sumie to się tak jakby zeruje. No zobaczmy, zobaczmy, przejdźmy do meczu. Składzik, jak mówiłem, się nie zmienia. Zobaczmy, jaki skład będzie miał nasz przeciwnik. 24 milisekundy opóźnienia, a to dlatego, że gram na kablu teraz, już nie na Wi-Fi, już na kablu, udało się na kablu, a skład rywala nie jest jakiś super. Totalnie szczerze, nie jest jakiś super, nie?
Ramos i Hakimi to są jego najlepsi zawodnicy, a reszta? Totalna średniawa. Zobaczymy, jak będzie grał. No to strzelanie, nie? No bo ile można pudłować? O, gol! A myślałem, że obronił. Fajnie, Adama Traore 1-0. <laughs> Ale się mega zdziwiłem, że gol w ogóle. Tak jest, Anthony Martial 2-0. No wydaje mi się, że szybko przez to przejdziemy, a jak będzie Rage Quit, to jeszcze jakby zagramy sobie jeszcze jeden. I Martial 3-0. Łatwo, powiem wam, że drafty to są dwa poziomy wyżej niż ta ósma liga na razie. Chyba że trafię na kogoś też dobrego, nie? Nie mówię, że ja jestem super, ale uważam, że jestem lepszy od tego typa. W ogóle jak obstawiacie, jaki będzie wynik meczu City PSG? Ja postawiłem kupon, że będzie powyżej 3,5 bramki w meczu. No liczę, że to będzie taka, wiecie, ostra strzelanina. Chociaż zawsze jak tak liczę, to jest odwrotnie zupełnie, czyli jest poniżej półtorej bramki. No ale co? Spróbujemy, zobaczymy. Postawiłem w sumie dwa kupony, bo jeszcze postawiłem taki, że dokładny wynik 3-2 PSG dla City oczywiście. No i fajnie, 4-0. O, może wychodzi, może wychodzi. Wyszedł! Tak jest! Dobra. Jest Rashford. Ale reszta taka sobie, nie? Totalnie. Chociaż jeszcze Ben Yedder też może fajnie kręcić Ben Yedder. Ale obronka, chyba Fabinho będzie do środka obrony spychany. Kurde, no ale tak średnio, nie? Tak średnio. Zobaczymy. No, jak nie umie grać, to myślę, że mamy wina. Raheem 1-0, tak jest. Brawo Raheem Sterling. I Adama do pustej. Brawo, 2-0. Szybko idzie. Adama, kurde, co się chłop rozstrzelał. 3-0 i mamy chyba Rage Quita. Tak jest. No to było szybkie spotkanie. To było dosyć szybkie spotkanie, ale już chyba was nie będę męczył tymi meczami. Dobra, a więc najdroższe SBC skończone. Oprócz tych 17 koła, co miałem, wydałem jeszcze 12, czyli prawie 30 tysięcy poszło. No ale kurczę, no myślę, że będzie warto. Myślę, że będzie warto. Zgłaszamy składzik. Nie było to najtańsze SBC, szczególnie ten bramkarz, złoty, nieświecący, a 7 koła, nie?
No ale cóż, hybrydy ligowe mamy skończone, to jest najważniejsze. I mamy dwie naprawdę piekielne paczki. Wymienne, wymienne, piekielne dwie paczki. No zobaczmy, polecimy sobie od mega paczki rzadkich kart. Ostatnio ona fajnie sypnęła. Zobaczmy, czy i tym razem tak będzie. Proszę walkout, proszę walkout, proszę coś dobrego. I są ekrany, tylko niestety Niemcy, SPO, Kai Havertz. Okej, to jest całkiem okej traf. Muszę przyznać, że to jest naprawdę spoko traf. A w środku jest jeszcze coś? Uuu, nie ma, ale Kai Havertz 9 koła kosztuje. Także ja go od razu sprzedaję, bo ja go nie chcę. No i zobaczmy, o, można mieszać, można mieszać, to zamieszamy. Paczka za 50k, też gwarancja 8-3+. Zobaczmy, czy tu będzie walkoucik jakiś. I bum, poszła. Zobaczmy, zamieszane. Pierwszy raz w tej FIFA zamieszane. Zobaczymy, czy będzie warto. Czy będzie walkout? Nie ma walkoutu. Aj, nie, najgorzej, nie, Coates, Boże. O, to było słabe, nie? Chyba że coś w środku jest, ale nie widzę. Dobra, wiecie co, zagrajmy jeszcze ten meczyk. Niech jakiś sukces będzie w tym odcinku. Niestety nie był to sukces paczkowy, cholera, no naprawdę szkoda. Naprawdę mi przykro, że nie był to sukces paczkowy. Może będzie sukces w Rival za to. Nie wiem, czy teraz jeden mecz i jestem w kolejnej lidze. Oby tak było. A więc zobaczmy. Chodź, kurde. Ciekawy zespół. W sumie Vidal słabym punktem na pewno, ten Lazari też nie jest jakiś super. Akanji z Manolasem to jest dobre, ale Ospina jest strasznie niski, więc Ospina akurat jest jednym z tych piłkarzy, który jest naprawdę niski, także wydaje mi się, że nie będzie to zbyt trudne. Sterling, Akanji niestety, ale jest chyba moja i tak jest. Także lecimy dalej. Phil Foden. Phil Foden. Phil Foden. O! Proszę Państwa! Philip Foden! Ja pierdzielę, co chłop zrobił? Co za kąt? Co to był za kąt? Ale to też jest Ospina. On nie jest dosyć... On nie jest wysoki. On nie jest wysoki, ale co to był za gol, proszę Państwa? Phil Foden. A po polsku Philip Foden. I Foden. Mamy to. 2-0. Phil Foden na razie gwarantuje nam Ligę siódmą. Tak mi się wydaje, że to gwarancja do Ligi siódmej już by była. Aj, myślałem, że jeszcze uda się jedną akcję. Za Kovacicia wejdzie Saul. Kovacic dobry mecz, ale chciałbym spróbować kogoś nowego w tym środku pola. Sissoko zostaje, bo Sissoko to jest szef, więc no ja raczej nie będę go zmieniał. Ale Philip Foden naprawdę bardzo ładny mecz dzisiaj. Oj, ładna akcja Martiala i Sterlinga.
I 3-0. Raheem Sterling. No Manchester City w dzisiejszym spotkaniu dominuje. Dominuje. O! Pickford, what the fuck? No ale 3-1, ale serio, gości, ja się nie cieszyłem z goli. Uff, ale już tam... Oj, dobra, mój błąd. Oj, Malen. Oj, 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 ej, zrobiło się niebezpiecznie, 3-2. O Jezu, to Doni Almalen, tak się nazywa, Doni Almalen. Ale ładnie, ładny szczurek poszedł, no i mamy 3-2, kurczę, robi się niebezpiecznie. Nie, dobrze, Pickford. Nie ma. Oj, ostatnia akcja w meczu będzie chyba. Jeżeli zdąży, ale prawdopodobnie zdąży. Dobrze, Foden, tak to się robi, zatrzymujemy takie kontrataki i teraz jesteśmy pełną drużyną. Ustawioną obroną. I Saul, nie? Oj, Phil, pod koniec to zawodzisz fest. Dobrze, mamy to. 3-2. Gościu mógł mnie przeatakować, może by miał rożny, ale w takim... Jezu, serducho bije. Mamy wina, mamy wina, kurczę pieczony. I mamy chyba 7. ligę, także... Kurde, naprawdę dobrze. Mimo że te paczki nie były zbyt dobre dzisiaj, to mamy to. Awans do 7. dywizji i tutaj mamy od razu checkpoint, mamy to razy 2, tak? Naprawdę dobrze, naprawdę dobrze. Może coś poza wizją pogram jeszcze, a może w jutrzejszym odcinku jeszcze coś pogramy. A więc dziękuję wam wszystkim za oglądanie. Mam nadzieję, że taki odcinek wam się podobał. Mimo że nic nie trafiliśmy, udało się zrobić Ligę 7, także takie małe W jest. Pamiętajcie, odcinki codziennie o godzinie 15 i do następnego razu. Siema!